Witam serdecznie telewidzów Mazowieckiej T V. Dzisiaj pozwoliliśmy sobie zaprosić posła pana Mirosława Maliszewskiego. Witamy serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie pośle, my tak trochę daliśmy panu odpocząć, bo <laughs> ten okres wyborczy oczywiście dla wszystkich startujących był bardzo mm, taki ciężki. Dla pana zapewne tu pomimo na tym terenie już enty raz, przepraszam, <laughs> jest pan posłem, ale mimo wszystko zapewne był ciężki to okres. No i samo wejście do Sejmu w takim trochę nowym składzie. Czy może pan powiedzieć nam, jest pan zadowolony? Nie? Jak ta sytuacja w Sejmie w tej chwili się kształtuje?
Umawialiśmy się, to prawda, na cykliczne spotkanie i dlatego jestem do dyspozycji.
Będą, <laughs> tak.
Będą cykliczne. To jest pierwsze powyborcze, więc chciałbym zacząć od podziękowań dla wszystkich, którzy na mnie głosowali, na moje ugrupowanie, ale także tych, którzy generalnie poszli na wybory, bo zależy nam wszystkim, żeby ta świadomość obywatelska rosła, żeby e, mieszkańcy także naszego terenu aktywnie brali udział w wyborach, mieli świadomość, kogo wybierają.
O ile.
Chciałem bardzo gorąco podziękować za poparcie, które w przypadku moich startów było największym, bo dwanaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt głosów to jeszcze nigdy takiego dobrego wyniku nie miałem. Cieszę się, jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy na mnie oddali swój głos. I to tyle podziękowania. Teraz trzeba zmierzać do, zmierzać do pracy na stronie.
Na stronie były, już ja przepraszam, że wchodzę, na stronie naszej telewizyjnej były podziękowania pana, także myślę, że telewidzowie już odczuli to, ale właśnie, co z tym Sejmem?
Podziękowań nigdy za dużo, a Sejm tak. przynajmniej ja traktuję jako taką misję publiczną, misję, która ma służyć temu terenowi. Traktuję się jako po, traktuję siebie jako posła, nie jako wielkiego polityka, tylko bardziej takiego regionalnego, który zajmuje się przyziemnymi sprawami mieszkańców w przypadku naszym powiatu grójeckiego. Więc jeżeli,
No i takim pana widzą, przepraszam, że wchodzę, bo takie odczucie mamy.
więc jeżeli chodzi o, o Sejm, o tą wielką politykę, no niestety nie udało się mieć większości takiej, jak jest w Senacie. No w związku z tym, jak obserwujemy już pierwsze posiedzenia, jest dominacja partii rządzącej, która tak średnio liczy się z opozycją, zarówno pod względem merytorycznym, jak i pod względem już fizycznego głosowania, czyli większość naszych pomysłów jest odrzucana. Ale widzimy pewną zmianę, taką pozytywną zmianę z naszego punktu widzenia. Nasz klub co najmniej jest dwukrotnie liczniejszy, trzydziestu posłów z naszego klubu dostało się do Sejmu, wspólnie z ugrupowaniem Kukiz piętnaście. No i pracujemy jako posłowie zgodnie z naszymi oczekiwaniami w komisjach problemowych. Dla mnie zawsze takim docelowym miejscem działania aktywności była Komisja do Spraw Rolnictwa i nadal w tej komisji będę, więc sprawy polskich rolników, wsi, e, mieszkańców takiego terenu jak powiat grójecki, no nie tylko samych mieszkańców wsi, ale także miast z naszego terenu, W kwestii na przykład środków z Unii Europejskiej, tak zwanego Funduszu Spójności, są tematem obrad Komisji Rolnictwa. Będziemy się starali, żeby też w tym momencie trudnym niewątpliwie dla Polski, bo kształtuje się budżet Unii Europejskiej na wiele działań. Polska dzisiaj niestety ma słabą pozycję negocjacyjną z kraju, który kiedyś był wiodącym, jeżeli chodzi o tworzenie przepisów, budżetowanie na nową kadencję. Polska dzisiaj niestety wskutek działań partii rządzącej jest traktowana nie jako równy partner, tylko jako ten, który raczej generuje problemy w, w ramach struktury europejskiej. Niestety ostatnie decyzje mogą nawet być takie, że ilość przyznanych Polsce środków będzie uzależniona od przestrzegania praworządności w Polsce.
Są takie.
Więc gdyby tak się niestety stało, no to mamy prawo przypuszczać, że środki dla Polski będą mniejsze niż w poprzednim budżecie. A chcę przypomnieć, że on był najlepszy dla Polski, budżet Unii Europejskiej, bo ogromna ilość środków wpłynęła zarówno do rolnictwa, jak i na obszary, w których mieszkamy, na wodociągi, kanalizację, nowe drogi. Więc będziemy starali się także jako Komisja Rolnictwa wnioskować, aby ten budżet był dla Polski na odpowiednim poziomie, tak aby wszystkie potrzeby naszego środowiska były uwzględnione. Natomiast jeżeli chodzi o, o samą dynamikę prac Sejmu, no to widzimy, że niestety ona jeszcze bardziej wzrosła, czyli ta konfliktowość nie osłabła. Jak obserwuję niektórych młodych posłów partii rządzącej, którzy zabierają głos w debatach chociażby w sprawie wymiaru sprawiedliwości, to dochodzę do takiego przekonania, <clears throat> skąd taka buta, skąd taka arogancja. Niedawno słyszałem wypowiedź posła, który powiedział, że dla niego zdanie sześćdziesięciu profesorów prawa jest nic nieznaczącym zdaniem, bo on ma lepszą, bardziej poprawną opinię, więc to jest kolejna rzecz taka, abstrahując od poglądów politycznych, że w Polsce obserwujemy przez polityków upadek autorytetów. Dzisiaj często na posiedzeniach odpowiednich komisji, na przykład tak jest także na Komisji Rolnictwa, osoby z zasługami boją się po prostu przychodzić, żeby nie być oskarżonym o to, że reprezentują poprzedni system albo, albo nie utożsamiają się z dobrą zmianą. Więc będę stabilizował sytuację, będę ten głos powiatu grójeckiego podnosił, ale niestety sytuacja polityczna w moim odczuciu nie jest dobra.
No właśnie, mając na uwadze to, co pan poseł powiedział przed chwilą, że torpedowane są jakiekolwiek przedsięwzięcia czy, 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 czy instytucje, w których osoby z jak gdyby z dawnej nominowane dawnymi władzami jeszcze w P R L-u są całkowicie dyskryminowane, ale przypomnę tu, że to we właśnie, właśnie w decyzjach partii rządzącej za czasów pana Lecha Kaczyńskiego, prezydenta świętej pamięci, za czasów obecnego prezydenta, było nominowanych prawie połowa składu sędziowskiego, o którym Sądu Najwyższego, którym, o którym pan powiedział właśnie, że jest negowana jego decyzja. No, te osoby były nominowane przez obecnego prezydenta też i brały udział w tym właśnie składzie, który orzekł właśnie odnośnie tej nierozstrzyganiu tych spraw, dopóki nie będzie dalszych decyzji. Ja też tak patrzę z uwagą na krytyk- krytykę pana prezydenta, ale no nijak ma się do, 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 do słów, kiedy patrzę na nominację pani też prezes Trybunału Konstytucyjnego, która też dostała władzę przez komunistyczne jeszcze władze, tak? Czas P R L-u. Czyli sytuację mamy trochę taką patową. Jak, jak w Sejmie odbiera się to właśnie taką, nie wiem, na siłę wprowadzanie, bo, bo to tak można powiedzieć, tych właśnie, no, mówimy tu głównie o tej ustawie kagańcowej. Myśli pan, że nic już nie jest w stanie przeszkodzić obecnej partii rządzącej, by ta ustawa po prostu no, poszła gdzieś do poprawki?
Najpierw te kwestie, które były poruszone wcześniej, czyli taka krytyka osób, które w P R L-u coś osiągnęły, coś znaczyły, były mianowane, czy pełniły jakieś funkcje publiczne.
Właśnie.
To są bardzo trudne czasy. My akurat te czasy doskonale pamiętamy, więc aby być aktywnym, a ludzie mieli takie, taką potrzebę, taką chęć, chcieli wyzwolić też swoją energię. Musieli pracować w takim systemie, jaki wówczas był. Nie można, nie było innego.
Innego nie było.
Nie można dzisiaj o nich wszystkich powiedzieć, że byli zdrajcy, dlatego że współpracowali z władzami P R L-u. Ci ludzie taką mieli wizję Polski, nie polityczną, tylko chcieli dla tego kraju pracować. Gdyby takich ludzi nie było, to dzisiaj Warszawa byłaby nadal w zgliszczach. Mam wrażenie, a pamiętam czasy Lecha Kaczyńskiego, że on to rozumiał i te nominacje, które z jego strony padały, pojawiały się, przemyślane były, brał przede wszystkim pod uwagę kompetencje danego człowieka, jego dorobek na przykład naukowy, czy jego pozycję w środowisku sędziowskim, a niekoniecznie tylko i wyłącznie to, czy w tamtym systemie funkcjonował.
Tak. Przemyślane były.
Gdybyśmy ten system całkiem musieli negować, no to by trzeba oddać wszystkie tytuły naukowe, zniszczyć wszystkie obiekty, które w tym czasie powstały, uczelnie, a przecież Polska wolniej może, ale też się w tym czasie rozwijała.
Uczelnie.
Takie były uwarunkowania zewnętrzne, geopolityczne, więc tego nie można negować. Natomiast co do, co do obecnej sytuacji, mam takie wrażenie, że sytuacja w sądownictwie dzisiaj jest na tyle patowa, że bardzo trudno znaleźć właściwe rozwiązanie jej. Według mnie podpisanie ustawy przez prezydenta, tej ustawy kagencowej czy ustawy represyjnej, tylko i wyłącznie te komplikacje zwiększy. Gdyby prezydent chciał zastosować prawo weta i tej ustawy by nie podpisywał, myślę, że łatwiej by byłoby ten, ten węzeł rozwiązać. Mogę zacytować swojego lidera z wczoraj, który brał udział w spotkaniu z panem prezydentem. Mówił, jak, że jak gdyby te argumenty do prezydenta niestety nie docierają, że on raczej tą ustawę podpisze, albo nawet jest przekonany, że ją podpisze. Myślę, że pod niestety presją swojego obozu politycznego. To spowoduje, żeby mieszkańcy mieli świadomość, nasi widzowie, słuchacze, żeby mieli świadomość. To nie spowoduje usprawnienia wymiaru sprawiedliwości, działania wymiaru sprawiedliwości. My też jako środowisko polityczne mamy swoje uwagi co do skuteczności wymiaru sprawiedliwości. Orzeczenia zapadają zbyt późno.
Sami sędziowie też mówią.
Sami sędziowie zresztą o to mówią.
Tak.
Trzeba nieraz wnosić w sprawach gospodarczych niesamowite wkłady pieniężne po to, aby proces ruszył. Chcę powiedzieć wszystkim, że żaden z tych przepisów zaproponowanych poprzednio i obecnie tego nie rozwiązuje.
Nie.
Myślę, że efektem takim podstawowym tej deformy wymiaru sprawiedliwości będzie podporządkowanie sędziów politycznym decyzjom określonego ugrupowania. To niestety prowadzi zupełnie inną stronę i to absolutnie nie jest oczekiwaniem społecznym, bo dzisiaj mówi się, przedstawiając badania opinii publicznej, że większość Polaków jest niezadowolona z działalności wymiaru sprawiedliwości, chciałaby przeprowadzenia tam deformy, ale na pewno nie takiej, która się w tej chwili odbywa. To spowoduje, że ten wymiar sprawiedliwości nie tylko nie będzie działał sprawniej, ale będzie w dużej części orzekał wprost na podstawie decyzji politycznych. Tak nie powinno być. To jest uwstecznianie wymiaru sprawiedliwości, a nie jego naprawa.
No i taki hamulec dla tego, co mamy zapisane w Konstytucji, trójpodział władzy, bo ta władza sądownicza będzie już zależna od władzy politycznej. W związku z czym
Jeżeli sędzia będzie, orzekając, miał z tyłu głowy, że ktoś politycznie będzie analizował to, co on robi, ktoś będzie oceniał politycznie jego działalność, ktoś będzie decydował, czy on dalej będzie sędzią w tym czy w innym miejscu politycznie, więc on będzie mimo swojej bezstronności musiał to brać pod uwagę, że to będzie, jego orzeczenia będą politycznie oceniane.
tak. Czy następną sprawę poprowadzi? Zależy.
Tak nie powinno być.
Panie, panie pośle, teraz przejdziemy do spraw takich bardzo ważnych dla naszego regionu, e, rolnictwo, ale coś, co się wydarzy w przyszłym tygodniu, wtorek, najprawdopodobniej, jeśli dobrze pamiętam, Fruit Logistica, największe targi w Berlinie, targi, w których Jak co roku pan zapewne będzie brał udział, no i które przynoszą taką nadzieję, nadzieję trochę związaną ze zbytem. Jak zbyt, to wiadomo, większa cena dla sadowników. Czy mógłby pan chociażby streścić trochę, z jakim pan celem jedzie tam, co możemy osiągnąć i czym pocieszyć naszych widzów, oczywiście sadowników?
Na początku naszej rozmowy mówiłem, że się bardziej czuję, lepiej się czuję w tych sprawach lokalnych i gospodarczych niż w wielkiej polityce, ale ktoś, kto jest w parlamencie, tak jak ja, no nie może unikać odpowiedzi na pytania dotyczące wymiaru sprawiedliwości czy tego, co się dzieje.
Musi.
No, tam nie można się zajmować tylko sprawami lokalnymi, bo i ta wielka polityka, także wymiar sprawiedliwości, jego kształt ma wpływ na, na, na lokalne sprawy.
Lokalne.
Wracając do, do targów Fruit Logistica, to jest najważniejsze na świecie coroczne wydarzenie, na którym się spotykają wszyscy, którzy się w tej branży liczą, czyli ci, którzy kupują, sprzedają owoce i warzywa na całym świecie. Polska, jak wiemy, jest wiodącym przedstawicielem tych sprzedających. Mamy dużą ofertę, mamy dużą produkcję owoców. Nawet w tym roku, kiedy mamy straty przymrozkowe, to nadal ta oferta jest dość duża. Dlatego już po raz jedenasty Związek Sadowników jest organizatorem Polskiego Narodowego Stoiska, w którym uczestniczą firmy, między innymi z naszego regionu, grupy producenckie, firmy handlowe, które właśnie całemu światu oferują do sprzedaży polskie owoce. Udało nam się po raz kolejny to stoisko zorganizować, bo koszty tego uczestnictwa są ogromne, ale nie mogliśmy pozwolić na to, że nawet w roku takiego kryzysu produkcyjnego, kiedy mieliśmy przymrozki, nie będzie polskiej oferty przedstawionej światu. Mam głęboką nadzieję, że po tej imprezie po pierwsze dowiemy się, jaka jest sytuacja w innych krajach, co inni oferują, po jakich cenach i co będą oferować w ciągu najbliższych tygodni i miesięcy. Będzie to oczywiście miało też wpływ na decyzje naszych firm, naszych sadowników, ale przede wszystkim ugruntujemy pozycję tego jednego z największych na świecie eksporterów jabłek, ale proszę zwrócić uwagę, że na tych targach już nie promujemy tylko jabłek, promujemy także owoce jagodowe, na przykład borówkę amerykańską, na przykład truskawki, które pochodzą z Polski, po to, żeby pokazać, że naprawdę w naszym kraju można kupić produkt doskonałej jakości, dobrze przygotowany, bezpieczny dla konsumenta, oferowany w dużych ilościach, konkurencyjny cenowo i temu właśnie służy udział Związku Sadowników i firm, które z nami na te targi jadą w Berlinie.
Jak pan myśli, osoby, które będą chciały zakupić, mam na myśli inne kraje, trochę teraz sytuacja zachwiana tą epidemią grypy w Chinach. Myśli pan, że licznie przybędą na te targi?
No, zawsze na tych targach jest też liczna obecność samych Chińczyków.
Właśnie.
Ja, ja w ciągu tych kilkunastu lat obserwowałem, kiedy pamiętam pierwszy przyjazd wystawców z Chin, to oni zajmowali powierzchnię kilku metrów kwadratowych. Z roku na rok ich oferta się zwiększała, a niedawno to prawie że całe pawilony ogromne były eksporterów, między innymi jabłek z Chin, którzy oferowali swoją produkcję całemu światu. No, my się oczywiście jako sadownicy zastanawiamy, jak ta sytuacja, która dzisiaj ma miejsce w Chinach, ale także już w wielu innych krajach związanych z wirusem, będzie oddziaływała na sektor jabłek.
Właśnie.
Przypomnę, że Chiny są największym na świecie producentem jabłek.
Jakby
Produkują bardzo dużo koncentratu jabłkowego. Niektórzy mówią, że ta sytuacja pozytywnie przełoży się na sytuację polskich sadowników, bo być może nikt nie będzie tego chińskiego koncentratu chciał kupować. Na to trzeba głębokich analiz, między innymi posłuchać w Berlinie, co mówi cały świat na ten temat, co mówią przedstawiciele innych krajów, czy będą zainteresowani chińskimi produktami, czy powiedzą nie.
ostrożnie.
Więc na efekty czy na skutki wirusa w Chinach dla sektora owoców i warzyw trzeba będzie jeszcze chwilę poczekać. Tym niemniej obserwuje się pewne napięcie i nawet jak popatrzymy na komunikaty organizatorów targów, którzy zwiększyli liczbę punktów sanitarnych, punktów dezynfekcji, świadczy to o tym, że nie tylko fizycznie boją się o wystawców, ale jest obawa, czy ten produkt importowany z Chin w tym sezonie będzie bezpieczny dla konsumentów na całym świecie.
Więc trochę takim nieoptymistycznym <laughs> akcentem, ale już nie będę pana posła dzisiaj męczył. E, oczywiście, jeśli możemy się umówić, to zaraz po targach zapraszam, e, bo to będą bardzo e, ciekawe wiadomości, no i takie bardzo ważne dla naszego tu regionu. Także co? Ślicznie dziękuję na dzisiaj. Zapraszam za tydzień już może, bo to już będzie chyba po targach, także zapraszam i wtedy będziemy mogli telewizom
Myślę, że, myślę, że takim dobrym terminem będzie tak około połowa lutego, wtedy też dokonamy analizy tych wszystkich wydarzeń światowych i bardzo chętnie wszystkim widzom, słuchaczom te informacje przekażę. Na pewno są tym zainteresowani, bo wielu sadowników pyta, czy już sprzedawać owoce, czy jeszcze czekać, czy dbać o plantację truskawek czy borówek, bo uda się sprzedać owoce po atrakcyjnych cenach, czy może trochę ograniczyć koszty, więc z chęcią takich informacji udzielę.
Czyli do zobaczenia i do usłyszenia około połowy miesiąca lutego. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.